Cześć, ja nazywam się Łukasz Jaśkiewicz i dziś pokażę Wam, jak tworzyć receptury na panele serii D O P sto. Receptury, czyli rodzaj prostej bazy danych wykorzystywane często w procesach produkcyjnych, gdzie wymagana jest określona ilość składników w formie przepisu do wytworzenia danego produktu. Rozpocznijmy od utworzenia nowego projektu w środowisku D O P Soft. Wybieramy interesujący nas model H M I. Ja pomijam ten krok i zostawiam domyślny model, ponieważ program będziemy sprawdzać przy użyciu symulatora. Nadajemy nazwę projektowi i akceptujemy. Okno komunikacji wypełniamy, jeśli chcemy nawiązać połączenie z innym urządzeniem. Jeśli nie, to z racji wykorzystywania symulacji nie jest dla nas istotne i błyskawicznie przechodzimy do okna projektu, klikając Finish. Receptury możemy utworzyć w powyższej rozwijanej zakładce Recipe bądź też w zakładce Options i Recipe. Do wyboru są trzy formy receptur: szesnastobitowa i trzydziestodwubitowa, które rzecz jasna określają ilość rezerwowanej pamięci na zapis receptury, oraz Enhanced Recipe, czyli forma ulepszonej receptury do wymagających projektów, będąca w stanie zapisywać format tekstowy string i format numeryczny w cyklu mieszanym. My dla przykładu stworzymy receptury szesnastobitowe, których zasada działania jest taka sama jak i pozostałych. Zaznaczamy Enable, by aktywować recepturę. W tym miejscu wybieramy, do jakiego urządzenia mają być zapisane receptury do pamięci nieulotnej. Dla wybranych modeli jest tu dodatkowo opcja zapisu do karty pamięci S D. My zostawiamy H M I i przejdźmy do wpisania adresu w tym miejscu. Adres ten definiuje, gdzie w sterowniku P L C zostaną zapisane wartości receptur. Wybieramy więc link dwa jako połączenie ze sterownikiem i niech będzie to przykładowo rejestr D sto. Czas na stworzenie receptury, wybierając w tym miejscu New Recipe. Podajemy wymiary w postaci liczby wierszy i kolumn. Załóżmy, że będą to trzy kolumny i pięć wierszy. Tabelka gotowa i na jej podstawie możemy sobie uzmysłowić, że tworzymy pięć podobnych produktów, w skład których wchodzą trzy składniki. Natomiast składniki te występują w różnych proporcjach. Dla przykładu załóżmy, że kolumny to kolejno składniki A, B i C. I w skład produktu pierwszego wchodzi sto gram składnika A, dziesięć gram składnika B i pięć gram składnika C.
W skład produktu drugiego wchodzi dwieście gram składnika A, dwadzieścia gram składnika B i sześć gram składnika C. I analogicznie wypełniamy skład kolejnych produktów. Tak działają receptury. Pozostałe funkcjonalności w tym oknie to możliwość wyszukania dowolnej receptury po wpisaniu numeru kolumny i wiersza w tym miejscu. Jest to szczególnie przydatne przy ich dużych wymiarach. Poza tym możliwość całkowitego usunięcia receptur, możliwość importowania receptur i eksportowania, w tym również do pliku C S V, możliwość wyczyszczenia wszystkich wpisanych wartości i ustawienia w postaci modyfikacji wymiarów stworzonych receptur. W dalszej części stworzymy przykładowy ekran operatora, w którym wykorzystamy dodane przed chwilą wartości. Dodajmy zatem okno Numeric Entry do wprowadzania wartości numerycznych. Zaadresujmy element, wybierając Write Address, pamięć wewnętrzną i do wyboru mamy trzy dodatkowe pola: R C P, R C P N O i R C P z gwiazdką. R C P to receptura, R C P N O to numer receptury, R C P z gwiazdką to wskaźnik. Wybieramy R C P, wpisujemy adres zero i akceptujemy. Teraz, ułatwiając sobie sprawę, klikamy prawym przyciskiem myszy na utworzony obiekt, wybieramy Duplicate, by go powielić, podajemy wymiary. Interesują nas trzy kolumny i jeden wiersz. Akceptujemy i wobec tego mamy trzy okna na podgląd składników danej receptury. Co ważne, używając funkcji Duplicate nie musimy zmieniać adresu, jak w przypadku zwykłego kopiowania, ponieważ nowo utworzone obiekty są adresowane automatycznie. Jak widać, w utworzonym elemencie mamy adres R C P jeden, w kolejnym R C P dwa, a więc chronologia także zostaje zachowana. Potrzebujemy teraz obiektu, w którym będziemy wskazywać numer receptury. W związku z tym skopiujmy jeden element z listy i dodajmy w nim wspomniany już adres R C P N O. W efekcie na ekranie mamy bufor i wybór elementów naszego bufora. Teraz stwórzmy na naszym ekranie podgląd na wartości ustalonych wcześniej receptur. Wybieramy wyświetlacz numeryczny, Numeric Display Wklejamy na ekran. Jako adres wpisujemy R C P trzy z uwagi, że R C P zero, R C P jeden i R C P dwa są już wykorzystane powyżej. Akceptujemy. I analogicznie jak wcześniej używamy funkcji duplicate, podając tym razem wymiary stworzonych receptur, czyli trzy kolumny i pięć wierszy. Uzupełnijmy jeszcze opisy stworzonych elementów dla czytelności i zobaczmy, jak działa dotychczasowy program. Aby wgrać projekt z recepturami na panel, używamy powyższej ikony Download Screen and Recipe. Należy nie mylić jej z ikoną obok Download Screen, która służy do wgrania samego ekranu. My jednak przejdziemy teraz do symulacji offline pod tym okienkiem. I jak widać, dla produktu pierwszego mamy przyporządkowane wartości składników. Zmieniamy produkt na ten o numerze drugim i wartości składników zmieniają się na dokładnie takie, jakie widnieją w recepturach. Dla produktu trzeciego podobnie, czwartego również i piątego również, a więc wszystko zgodnie z założeniem. Zamykamy symulację. I teraz pytanie, co w wypadku, gdy chcemy przesłać receptury na sterownik P L C? Taka funkcjonalność oczywiście jest dostępna i umożliwiają ją nam tak zwane rejestry kontrolne, czyli control bloki, dostępne w zakładce Options, Configuration i Control Block. Nas interesuje control block o nazwie Recipe Control. Zaznaczamy go I najeżdżając na trzy kropeczki, widzimy, że zapis receptur dokonuje się przez załączenie bitu drugiego rejestru D zero, a ich odczyt przez załączenie bitu pierwszego tego samego adresu. W związku z tym przesył zawartości receptur może następować w obu kierunkach, z H M I do P L C i odwrotnie. Stwórzmy więc na ekranie przyciski, którymi będzie można to dokonać. Niech to będą przyciski dwustanowe typu Maintained. Wybieramy więc adres D zero i po kropce bit drugi. Dodajmy, że jest to zapis do P L C. Skopiujmy nowo utworzony przycisk i zmieńmy w nim adres na bit pierwszy oraz opis, że jest to odczyt z P L C. Skoro mamy już gotowe przyciski, zróbmy widok na receptury przechowywane w P L C. Skopiujmy sobie jeden element powyżej i zmieńmy jego adres. Adres rejestru sterownika został już ustalony wcześniej i jest on dostępny dokładnie tutaj. Zmieniamy więc adres w tym elemencie na D sto i duplikujemy nastoi-, następujący element do trzech kolumn. I jak widać, adresy kolejnych elementów zostały automatycznie i chronologicznie dopasowane. Dodajmy jeszcze opis receptur, by widzieć, które są zapisane w P L C, a które w H M I i zasymulujmy ich działanie. Zmieniając w oknie symulatora numer receptury, zmienia nam się bufor, zgodnie z tabelką wartości składników poniżej. Możemy też zmienić zawartość bufora, co spowoduje automatyczną zmianę receptury pod tym numerem. Natomiast jeśli nie chcemy mieć możliwości edycji, wystarczy zastąpić elementy bufora typu Numeric Entry wyświetlaczami Numeric Display, w których wprowadzanie danych nie będzie możliwe.
Przepiszmy teraz zawartość receptury z H M I do P L C, czyli w widoku P L C oczekujemy danych dwieście dziewięćdziesiąt sześć. Wszystko poprawnie. I teraz wykonajmy odwrotną operację, czyli przepiszmy dane z P L C do H M I. I jak widać, zaktualizowany został bufor oraz skład receptury pod numerem trzecim. Możemy jeszcze stworzyć na ekranie panelu przycisk do zapisu pliku C S V do pamięci U S B i przycisk do wczytania danych receptur z U S B na panel H M I. W tym celu należy wykorzystać służące do tego makra. Stwórzmy nowy przycisk. Może to być dla odmiany momentary. I przejdźmy w przycisku do zakładki makro, następnie on macro, macro wizard, comment, others. I w tym miejscu mamy instrukcję o nazwie X R C P szesnaście, która eksportuje plik receptury szesnastobitowej do U S B. Musimy wypełnić do jej prawidłowego działania trzy pola. W pierwszym podajemy adres, pod którym będzie widniała informacja, czy operacja zapisu pliku zakończyła się sukcesem. Tak będzie, jeśli pojawi się pod tym adresem jedynka. Niech to będzie adres wewnętrzny, na przykład dolar dwadzieścia. Drugie pole to nazwa pliku eksportowanej receptury. I tu będziemy wymagali dodatkowej instrukcji makra, która konwertuje tekst na znaki ASCII. Dodajmy więc w tym miejscu instrukcję wewnętrzną, na przykład dolar dwieście, pod którym za chwilę przypiszemy nazwę pliku we wspomnianej instrukcji. W ostatnim polu zapisujemy stałą, dwójkę jeśli ma być to zapis na U S B, trójkę jeśli na kartę pamięci S D. Załóżmy, że przycisk ma zapisywać na U S B, więc wpisuję wartość dwa. Aktualizuję. Instrukcja pojawiła się w programie. Teraz należy dodać jeszcze instrukcję fill A S C, która konwertuje tekst na znaki ASCII. Zapisaliśmy poprzednio, że nazwa pliku będzie widniała pod adresem dolar dwieście, więc uzupełniamy pierwsze pole tym adresem. Drugie pole to nazwa pliku. I załóżmy, że niech to będzie receptura. Aktualizujemy, sprawdzamy poprawność programu i dodajemy opis w polu przycisku. Dodajemy także adres przycisku.
I gotowe. Użycie tego przycisku spowoduje więc zapis pliku na podpiętym nośniku pamięci U S B o nazwie receptura z rozszerzeniem C S V z zawartością danych receptur, które uzupełniliśmy w projekcie. Mając gotowy przycisk zapisu receptur, szybko możemy utworzyć przycisk do importu pliku C S V z nośnika U S B. Skopiujmy następujący przycisk i przejdźmy w nim do zakładki Makro, następnie On Macro. I do importu receptury szesnastobitowej służy instrukcja I M R C P szesnaście z dokładnie takimi samymi argumentami co instrukcja eksportu E X R C P szesnaście. Zmieniamy więc tylko nazwę instrukcji i jej adres do weryfikacji poprawności jej wykonania. Sprawdzamy, czy nie ma błędów. Zmieniamy dodatkowo opis przycisku na import U S B. Zmieniamy także adres przycisku i akceptujemy. Użycie tego przycisku spowoduje więc importowanie danych receptury z pliku receptura z rozszerzeniem C S V do projektu panelu H M I. Receptury to funkcjonalność, do której często operatorzy procesu mają ograniczony dostęp z uwagi na ważne dane. W panelach D O P sto oczywiście istnieje kilka możliwości, przy pomocy których można ten dostęp ograniczyć, poprzez zablokowanie edycji czy też samego wglądu na receptury. W dzisiejszym filmie to wszystko. Dziękuję za uwagę i zapraszam serdecznie do oglądania innych filmów na kanale InduProgress. Pozdrawiam.